Hej kochani, tutaj Sheti i przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym lipca, które niestety będzie mało okazałe z tego powodu, że byłam na urlopie i miałam ambitny plan mnóstwo czytać. Miałam załadowany w pełni czytnik ze sobą i mówię, będę siedzieć na plaży i czytać książki. Stanęło na tym, że przeczytałam w trakcie dziesięciodniowego urlopu aż jedną książkę i to w sumie chyba najgorszą w tym miesiącu. Także mój urlop był dosyć intensywny, niestety nie pod względem czytelniczym, znaczy stety, niestety, no nie żałuję, ale faktycznie w tym miesiącu przeczytałam tylko siedem książek, co na mnie jest naprawdę bardzo znikomą ilością, ale no takie życie. I, i tak naprawdę ten miesiąc wypada w sumie średnio, chociaż też jest mi trochę tak głupio to oceniać, bo siedem książek to jest taka naprawdę y, mała ilość książek, gdzie ja naprawdę potrafiłam, wiecie, spokojnie w miesiącu, znacie mnie, przeczytać z dwadzieścia albo i więcej. No ale ro- miesiąc rozpoczęłam z książką Glukozowa rewolucja, bo tak było o niej, wiecie, wszędzie głośno, że to taka e, przełomowe podejście do regulowania cukru w diecie i w ogóle, żeby odzyskać zdrowie, jakąś tam lepszą kondycję, samopoczucie i, i tak dalej. I muszę przyznać, że ta książka faktycznie jest bardzo przyjemna w odbiorze, jest napisana w sposób przejrzysty, e, są fajne rady, jest to dobrze wszystko ułożone jakby rozsądnie, jest dobra konstrukcja, dobra forma, łatwy przekaz, nie ma skomplikowanego za bardzo nazewnictwa, e, taka łopatologiczna i faktycznie mm, jakby mająca dobre podwaliny naukowe, ale mówię, nie jest napisana jakimś tam e, bardzo skomplikowanym czy specjalistycznym językiem. E, I myślę, że warta jest polecenia tak dla wszystkich, nie tylko dla osób, które gdzieś tam mają problem czy z cukrzycą, czy z insulinoopornością, ale generalnie interesują się zdrowym żywieniem, e, chciałyby może tam troszeczkę bardziej zadbać o swoją dietę, właśnie o tą e, regulowanie poziomu cukru, o to, żeby mieć energię w ciągu dnia, żeby to jedzenie było e, właśnie takie, że daje nam tą energię, a nie zabiera, że na przykład po posiłku łapie was senność czy coś w tym stylu. E, więc nie jestem może jakoś mega zachwycona tą książką, ale też dlatego, że ja jakby gdzieś taką wiedzę zdobywam na bieżąco od lat, ale mimo wszystko jestem w stanie ją polecić. Podobnie jak dwie kolejne książki od Cecily Petersen, to są chyba najlepsze książki, które przeczytałam w tym miesiącu, to jest Żelazny Wilk i Srebrne Gardło. I bardzo mi się podobał klimat tych książek. Tutaj być może nie spotkacie się z zawrotnym takim tempem akcji. Tutaj e, nie będzie takiego, wiecie, pędzącego po prostu biegu wydarzeń i tak dalej. Ale klimat robi mega robotę, fabuła też robi mega robotę, bohaterowie, no ale przede wszystkim ta atmosfera w ogóle i sam pomysł autorki, bo to jest trochę takie w klimacie mitologii nordyckiej, ale tak nietypowo i bardzo fajnie tam wszystko ze sobą współgra i to nie jest tak, że wiecie, mimo że nie ma tam zawrotnego tempa akcji, to nie znaczy, że tej akcji nie ma. Akcja jest, sporo się dzieje, nie sposób się tam nudzić, tylko właśnie tutaj omamia was to taka naprawdę mm, niesamowita atmosfera, nie umiem jej opisać nawet słowami. Cześć Nefrusiu! Co jest, kluseczko?
Chodź, myszko, chcesz? To mamy? Bo zawsze syn przychodzi, a teraz przyszła kluseczka. Teraz pulpecik przyszedł. Mamo, nie mów tak. Nie jestem pulpetem. Nie mów o mnie takich rzeczy. No, śliczny pulpet. E, więc naprawdę w tych książkach przede wszystkim robi robotę atmosfera i pomysłowość i myślę, że spokojnie mogłam powiedzieć, że te książki e, są dosyć oryginalne, biorąc pod uwagę, ile ja czytam fantastyki, gdzieś te wszystkie, wiecie, motywy się powtarzają e, i są takie już oklepane, to tutaj naprawdę da się poczuć taki, e, nie wiem, czy powiem świeżości, ale taką nutkę oryginalności na pewno i świetnie mi się to czytało, byłam bardzo zaangażowana w tę historię e, i na pewno będę sięgać po kontynuację, jak i po poprzednią, ale zostaw ten statyw, jak i po poprzednią e, serię tej autorki, więc to zdecydowanie w lipcu były najlepsze lektury. No i potem już było trochę gorzej, bo na przykład przeczytałam Upadek i Gniew od Jennifer Armentrout. Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja z tą autorką mam relację typu love-hate. Niektóre jej serie naprawdę bardzo lubię, a niektóre właśnie są takie albo nijakie, albo wręcz mnie na tyle irytują, że mam ochotę je wyrzucić przez okno. I w tym przypadku jesteśmy bliżej relacji typu hate. To nie tak, że miałam ochotę tą książkę wywalić przez okno, ale ona była nudna. E, jakby Jennifer Armentrout już nie potrafi wymyśleć nic nowego i nic oryginalnego i ciągle bazuje na tych samych motywach, na tych samych schematach i nie ma tutaj nic zaskakującego, nic nowego i ta książka po prostu była dla mnie nudna. Ani bohaterowie mnie nie urzekli, ani fabuła mnie nie urzekła, ani ten świat, bo to wszystko już było i mnie się to po prostu przejadło w jej wykonaniu. I mimo, że na przykład lubię wracać do mm, serii o Poppy i Castilu czy o Nyktosie, gdzie tam też wiem, że są powielane schematy, to jakby tam coś mnie urzeka w tych historiach, jakby bohaterowie chociaż mnie trzymają, a tutaj nic mnie totalnie nie urzekło, więc niestety Upadek i Gniew wypadł kiepsko po prostu i na pewno nie będę kontynuować tej serii, bo no ja wiem, jak mam z tą Jennifer, Ar- Jennifer Armentrout. Jak już mi nie podeszło, to już dalej e, też nie podejdzie. E, sięgnęłam też po książkę Sabat, bo ona ma przepiękną okładkę, mega mi się podoba ta okładka e, i liczyłam na to, że mi się też spodoba fabularnie. I kurde, w sumie już nie, nie pamiętam za bardzo, o co w tej książce chodziło. Więc niby była w moich klimatach, ale to też było takie schematyczne, tak bardzo prosto opisane, bez jakichś takich większych komplikacji, bez lepszego rozbudowania tego świata, tej fabuły, bez jakiejś fajniejszej kreacji bohaterów. No średnio tak naprawdę, średnio. Ja mówię, niby uwielbiam tego typu motywy, ale no nie, mówię, nie, nie, nie pamiętam już za bardzo, co tam się działo, więc to też jakoś świadczy o tym, mimo że czytałam ją tak stosunkowo niedawno. To sam fakt, że już mało o niej pamiętam. Nefrusia przyniosła piłeczkę.
Generalnie mój kot myśli, że jest psem i aportuje piłkę. Um, jakby nic z tym nie zrobię. Więc sabat też niestety wypadł kiepsko. E, no i potem było na szczęście znowu taka trochę sinusoida i jesteśmy w górze. Dzień Tryfidów to jest kolejna jakby pozycja z serii Wehikuł Czasu, klasyk science fiction. Okazuje się, że moja mama go nawet czytała za młodu i sobie ode mnie pożyczyła, bo mówi, że chętnie przeczytałaby to ponownie. Bardzo fajny klimat postapokaliptyczny, bardzo fajny motyw, gdzie rośliny zaczynają jakby się panoszyć po całej ziemi. Nie tak, że wiecie, może jakoś tam nadmiernie atakują ludzi czy coś, ale jednak ich ekspansja jest naprawdę dosyć potężna i na przykład ludzie się budzą, e, przesypiają noc, budzą się rano, a tam już są mega zarośnięci, nie, dwumetrowymi e, roślinami, no i żyj w takich warunkach. Więc bardzo fajny motyw generalnie na fabułę. I takie to jest opisywane właśnie w takim klimacie post-apo, więc jeżeli lubicie coś takiego, to bardzo przyjemna historia. I okazuje się, że jest kontynuacja, więc myślę, że wydawnictwo Rebis na pewno wyda też w wehikule e, kontynuację i na pewno po nią sięgnę, więc była to bardzo przyjemna historia. No i niestety miesiąc zamknęłam książką, która ani mnie ziębi, ani mnie grzeje, w ogóle mnie nie urzekła, mimo że zamysł był na historię też dobry. I to jest książka Droga Kości. E, I niby tu mógł być fajny taki klimat horroru. E, połączony jakby z podróżą, ze zjawiskami trochę nadprzyrodzonymi, ze strachami, taki horror, kryminał, coś takiego. Natomiast jak dla mnie jest to taki średniak. Spodziewam się po tej książce czegoś znacznie więcej. Fajna, klimatyczna okładka, e, fabuła też zapowiadała się całkiem nieźle, a właściwie czytałam to i nie czułam przy tej książce żadnych emocji. Więc e, niestety też mnie za bardzo nie urzekła. E, no i dlatego ten miesiąc w sumie wypadł tak średniawo. Tak bym mogła powiedzieć, że pół na pół, mimo że siedem książek to tak, no powiedzmy cztery, mm, jeżeli chodzi o fabularne na przykład, tak, to trzy były dobre, trzy były kiepskie, no i zostaje ta glukozowa rewolucja, która była ok, ale no to, to nie jest książka fabularna, tylko powiedzmy tam jakiś poradnik. No więc jesteśmy gdzieś tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt w tym miesiącu. Liczę na to, że w sierpniu będzie lepiej, aczkolwiek mamy już czwartego sierpnia, bo niestety nagrywam to dosyć e, późno. No i jeszcze mamy czwartego sierpnia, a ja jeszcze nie sięgnęłam po żadną książkę, aczkolwiek mam już wybraną tą, którą będę chciała zacząć czytać i być może dzisiaj mi się uda. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.